Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, em, zobaczymy auta, a na końcu nagram, słuchajcie, odcinek, em, jeżeli będziecie chcieli, z całego miasta i zobaczymy całe miasto, obejrzymy się, a później, jak będziecie chcieli, możemy nagrać z tego serię. To też w sumie można zaliczyć do serii. Więc teraz słuchajcie, auta. No auta tak się prezentują nadzwyczająco. Otwierają się drzwiczki i moim zdaniem to wygląda mega realistycznie póki co. I moim zdaniem takie powinny zostać w Brookhaven na przykład. Bo w Brookhaven nie ma takich aut za bardzo. Ja bym chciała, żeby były. Dobra. Pierwsze auto tak jeździ, tak jak normalne auto, normalne takie, ani nie wyścigówka, ani nic. Dobra, wysiadamy. Bierzemy kolejne auto. A więc to będzie takie auto. Takie auto jest czerwone natomiast. Ma inny dach tym razem. Ma inny dach. Zobaczmy. Jeździ jak normalne auto. Pamiętacie, widzowie, w poprzednim odcinku testowaliśmy nowe domy i tam były super domy moim zdaniem. I teraz zobaczymy te auto. Da się jeszcze zamknąć drzwi, z czego to jest fajne. Da się jeszcze trąbić i zmienić kolor auta, ale my zostaniemy przy tym. Ok. Okej. Da się jeszcze speed tu dać, ale to jest za premium. Dobra. Okej. Okej, teraz weźmiemy i weźmiemy jakieś takie. O, zobaczcie, tutaj na przykład jest to takie auto. Takie auto jest czerwone z siedzeniami czerwonymi. Czerwone siedzenia, czy wy widzieliście o tym? No ja takiego nie widziałam. Póki co ono mi się najbardziej jednakże podoba z tych. Dobra, zobaczymy. Kolejne, bo to dopiero trzecie auto, wiecie. O, kolejne jest takie mega dziwne jakieś, moim zdaniem. Takie o! Takie bardzo dziwne. Takie jakby przewoziło tak ciężary, no. Duży bagażnik na pewno jest. Dużo tu się rzeczy pomieści, więc bagażnik ma akurat spory. Więc no. Idziemy gdzieś indziej. Dobra, kolejne. Kolejne to jest takie coś. I to jest jakieś nowe auto. Takie mega różowe, więc fajnie. Różowe auto tu mamy. I czy różowe auto jedzie dużo szybciej? No jedzie trochę szybciej, aczkolwiek bardzo no, dziwnie się kieruje nim i bardzo dziwnie wygląda. Tak nienaturalnie, więc ja bym go nie mogła wziąć do Naszej rodzinki. Dobra, co bierzemy? A, to jest za premium. O, mamy tu takie coś i to jest jakiś taki, taki bardziej podróżniczy wóz. Chcecie, nie wiem, przemierzać um, takie różne kraje, w ogóle takie podróżniczy, po prostu podróżniczy. E, różne rzeczy można nim zwiedzić, w ogóle mega sztos. Daję okejkę. Na razie żaden wóz tak mnie jakoś mocno nie zaskoczył. Zobaczmy taki. Taki to wygląda tak mega realistycznie jakoś. Te wozy w ogóle mega realistycznie wyglądają. Ja, moja ocena dziesięć na dziesięć ym, za wygląd wozu, a w dodatku bardzo fajnie nim się kieruje, więc ja bym mogła mieć ym, te auto. Kolejne. No aż kolejne. To jest to takie auto. Jest to takie mniej więcej auto. To auto jest bardzo dziwne. Takie trochę policyjne bym mogła powiedzieć. No dobra. Normalnie się jedzie, normalnie jak zwyczajne auto, chociaż trochę dalej jedzie. Dobra. Szkoda, że niektóre rzeczy są za premium. Czekajcie, my mieliśmy... O! Takie małe, taki smarcik. Na przykład jak ma się szesnaście lat, to ma się właśnie takie autko. I moim zdaniem bardzo fajne to jest. Chociaż nie wiem, ktoś też tu ma smarta. No dobra. Chodźmy zobaczyć kolejne auto. Okej. Mamy tu takie i to jest bardziej takie... Takie, wiecie, przewozisz coś. Takie dostawcze auto strasznie. Więc no. O kurde, przepraszam, przepraszam. Bardzo powoli jedzie. Nie polecam. Im cięższe auto, tym bardziej tak spowalnia wszystko tempo. A na końcu powiem, które auto najbardziej mnie zaskoczyło. Oczywiście tu mamy takie autko, takie, takie pastelowe. Pastelowe autka też są ładne. Chociaż nie wiem. Jak przejeżdżamy przez to wszystko, to moim zdaniem to auto nie jest takie wow, mega sztos. O, a tutaj mamy wóz strażacki. Ej, sztos. Sztos. Okej, wóz strażacki. Też ciężko się nim jedzie za bardzo. Ma więcej tych rzeczy, bo na przykład ma takie coś. Takie syreny różne. Może tego nie słychać, ale to normalnie jest z syrenami takimi. Dobra. Bierzemy jakieś inne auto.
Okej. Okej, bierzemy może takie o. O, to jest rodzinne jakieś auto, rodzinne, po prostu rodzinne. Moim zdaniem bardzo fajne, na rodzinkę na przykład. Okej, tu już nie mamy tych alarmów różnych. Kurczę, bardzo ciężko się nim wykręca. Ale takie jak na rodzinne, na przykład wycieczki jakieś, to jak najbardziej moim zdaniem. Jak najbardziej, słuchajcie. No dobra, przetestujemy następne. Jeszcze trochę mamy tych aut, a mniej więcej tyle gdzieś. O, tutaj mamy takie bez dachu. Ej, bez dachu będzie nam się lepiej nawet jeździło, bo zobaczcie. Takie, wiecie, takie, że się chwalimy tym autem. Wow, mamy nowe auto i takie bez dachu. Takie na luzie. Szczerze, ja się nie spodziewałam, że takie zrobią, ale spoko. Szkoda, że tu nie ma chyba taksówek. Są tu taksówki, czy nie ma? Pewnie jakieś tam są. Mam taką nadzieję. Mamy tu ambulans, czyli mniej więcej karetka. A tak brzmi mniej więcej. Fajnie, trochę inna ym, syrena niż tamten straż. Ym, przynajmniej mi się tak wydaje. Okej, bierzemy może teraz... O, mamy tu nowe limbo, kurde. Limbo, byśmy mogli mieć limbo. Autobusik, taki busik, nie autobusik, tylko taki zwyczajny bus albo kamper nawet. To chyba jest taki kamper, bym powiedział. Kamper rodzinny, zwyczajny kamper. No to fajnie, kamper jak kamper, ale on mega szybko jakoś jeździ. Nie wiem, nie panuję nad tym. O, tu jest nawet skatepark. Fajne! Bez kitu. Tam nawet jest wesołe miasteczko, mnie mega ciekawi, co tam jest. Ale no dobra. Tu mamy autobus szkolny. Czy w ogóle jakikolwiek autobus. Jeżeli to miał być taki. Dobra. Jedziemy, jedziemy do szkółki. Gdzie jest szkoła? Hmm. Ja nawet nie panuję, gdzie co jest. Bo jeszcze nie omawiałam, gdzie co jest, więc no. Okej. Spoczki. W ogóle zmieniłam profilowe. I wpadać w ogóle na moją, moją własną grupkę na Instagramie, bo zrobiłam właśnie grupę na Instagramie i no jest najlepsza moim zdaniem. Dobra. Co to jest? A więc... A, a nazwa tej grupy się znajduje mniej więcej w społeczności ciasteczka. No dobra. Najlepsza grupa ever. A to taki też taki bardziej wycieczkowy ten bus. Taki bez dachu, taki, żeby pojeździć sobie po mieście i wrócić znowu. Więc taki bardziej, no, często w rynkach są takie. Niestety nie mamy premium.
Ale no. Ten jest jeszcze mniejszy niż tamten, jak się ma szesnaście lat. Bo ten, nie wiem, jest też od szesnastki. Tyle, że taki inny. Taki też smart. No dobra. Bardzo inny. Taki dziwny trochę. Okej. Przepraszam, przepraszam. A! Uff. Bardzo fajna ta animacja w ogóle, te jeżdżące auta i w ogóle. To wszystko jest mega sztos. Taki pod Brookhaven, ale takie lepsze niż Brookhaven. No dobra. Bierzemy coś innego. Okej. Tu mamy takie auto, takie niebieskie. Niebieskie auto. Takie bardzo ładne moim zdaniem. No i no. Okej. Fajnie, że tutaj się włączyły od razu k-, światła. Nawet nie musiałam niczego klikać. To też jest spoko. Wow! Przepraszam. O nie, tu jest komenda policji, zatrzymaj mnie. Przecież chyba nie zauważyli, że ja wjechałam w drzewo czy coś. Ale mi się nic nie stało, więc nie powinni. I to już ostatnie auto, słuchajcie, bo jest bardzo ich mało, a w dodatku niektóre są za premium. A ile premium kosztuje? A zatem... A. Subskrypcja? Dobra, za dwadzieścia cztery złote to nie jest drogo. Jakby. Dobra, idziemy, jedziemy. Pik, pik. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. To jest takie bardzo dziwne auto, takie, żeby przewozić jakieś ciężary, na przykład macie jakieś walizki, to jak najbardziej taki też wycieczkowy jakiś wóz. No moim zdaniem te wozy póki co są najlepsze i po prostu jeżeli chcecie jakikolwiek przetestować, to właśnie te wozy serdecznie bym poleciła. A serdecznie, no najbardziej mi podpadł ten. W sensie najbardziej taki fajny jest moim zdaniem. Taki i bez dachu, i fajniej się nim kierowało. A to jest tylko mega sztos, no. Ja uważam, że on jest najlepszy i po prostu jak macie już wybierać, to tylko ten. Chyba że jakieś inne wy chcecie. To fajne. A najfajniejsza jest ta animacja oczywiście otwierających się drzwi. I w ogóle to wszystko jest mega. I moim zdaniem ja tutaj będę, ja tutaj będę, po prostu to jest najlepsze, co mogło być. No i papatki widzowie, pa!